Będzie.
Siemano! Dzień dobry, tak na poważnie.
Witamy, witamy.
Witamy.
Lecimy na flohmarkt w miejscowości Mosbach. Tam już są porozkładani, tam coś się rozkłada. Idziemy, pooglądamy, coś może kupimy.
Nie. Nie ma w końcu żadnej.
Jak Iwona wygląda?
Wygląda, ale nie.
Mhm. Fajne niebieskie szkiełka.
Ciekawe, co? Są ciekawe, nie? Jeszcze nic nie wzięłam. Nie, wzięliśmy majolikę, nie?
Majolikę.
Mają. O, fajne takie te. No takie
Pozdrowionka Aniu.
Wybrać. Ząbkowice, no. Ja mam taką bardziej owocarkę, bardziej taką tą, nie?
On ma tanie rzeczy tutaj.
Tanie?
No nie jest taki strasznie drogi.
Mhm. Spoko, dobrze wiedzieć. Młyneczek.
To jest ciekawe, bo są kolorowe.
No to też żeśmy właśnie oglądali, ale...
Sprawdzać.
Ale to też jest...
To jest
A coś takiego? Daniel? Daniel.
Ładne. Wygląda jak kula golfa, ale co to jest?
Chodź zobacz.
Leute von Antiquitätengeschäft heute gehabt, wo der eine, wo Taxi fährt.
Młyneczki.
Depozy.
Nee, der kauft,
Nie, to będzie raczej pomalowane szkło.
Mhm. No, tak wygląda. Tutaj widać, że to jest takie, że w środku jest innego koloru.
Nie no, widać tu. No, ale jak podświetli, będzie taką światę dawać fajną zieloną.
Mhm.
No wszystko. Nie.
Kolego, nie było? Nie było.
Hat auch verdient. Aber da muss der Preis fair sein. Aber das ist nicht fair. Bilder genauso, wollte er mir für die drei Bilder dann nur noch 10 Euro geben.
Euro pro bill.
Ja, 3 Euro und er verkauft sie mit 20 für 1.
To jest. Ciekawe, ale jest ubite, nie?
Du, der hat nichts gekriegt von mir.
Ale to jest ubita ta.
Mhm.
Oder? Das geht doch nicht. Ich bin am Donnerstag bis nach Stuttgart, ich bin um 3:30 aufgestanden, da kannst du ihn fragen. Und um 4 Uhr bin ich weggefahren.
Nie ma jeszcze tutaj.
Weißt du, wann ich nach Hause gekommen bin? Abends um 6 Uhr.
Szkoda, kurczę.
Hmm?
To jest pozytywka.
No.
Mhm.
Brakuje jeszcze stopy, na której się obraca. Ktoś dzwoni do mnie.
Ja nie.
Natalia może.
No ja my nie. Natalia stoi za tobą. To są bardzo ciekawe te. Jedyne, co mnie zaciekawiło z tym, to jest tamten wazonik. Jest taki całkiem fajny. Ładny, nie? No takie do powieszenia jest, nie?
To mi się bardziej ta paterka. Ja tutaj w kartonach wszystko za euro.
No, taka ciekawa to.
Bardziej ta mi się podoba.
No, ładna. Ładna, ale to chyba nie jest. Ale ładna jest, no? Bardzo ładna, bardzo ładna, bardzo kolorowa.
Pięknie to było.
No. A to jest druga. Ładna.
Szkoda, że cen nie piszą.
No. Musiałby się Daniel pytać.
No, Daniela zawołamy.
Będzie malował.
Wyczochrani w swoim żywiole. Proszę bardzo, jakie dzieła.
Cienkopisem, Natalia. Patrz.
Mhm.
Zapytamy się, ile takie coś kosztuje.
O właśnie, no.
To są szkice.
A to jest to?
Tak.
Tak.
Wiele rojbow, no.
O, szkice ma.
Ciekawe, ile chce.
Kupić.
Tak, zależy. Ładne, nie?
Mi się nie podoba.
Tutaj jest chyba koziołek.
Akurat.
No bo to aniołek jest. O, przykro mi.
Was ich heute nicht filmen kann, ich morgen filmen.
Bo
Przynajmniej tak mi się wydaje, że
no to są chyba nowoczesne, nie?
to jest tylko ołówkiem
Bo to jest bardziej
No, bardziej współczesne.
przemalowane, tak?
Chociaż
To jest tylko zapełnione ołówkiem.
współczesne, nie? Chociaż nie, bo tutaj jest, że to jest w tym roku było założone, nie?
Ktoś się chciał bawić w artystę.
Coś tam, coś tam chyba, tak?
nie wiem.
Albo na jakieś...
Nie umiem.
Mhm.
No ładne są. Takiego jeszcze nie mamy. Trzeba zapytać.
Proszę bardzo, wesołeczki.
No. Ciekawe, w jakiej cenie te wosławki. Ładne te wosławki. O!
Jest i młyneczek.
Kurczę, szkoda, że nie jest w jakimś takim, nie ma dekielka, nie?
No.
Szkoda, że nie jest brązowym, choćby coś. Bym se wzięła.
Mhm.
Totalny przypadek.
Mhm.
Takie ładne to.
No, ładne, ładne, ale to chyba nie jest srebro.
Nie, to nie ma punkt.
Chociaż?
Nie ma tu nigdzie tutaj.
Nie.
Nie ma punkt nigdzie ładnych. To jest maszyna?
Nie wiem.
Nie, to jakaś drukarka. Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Szczerze powiedziawszy też nie wiem. Ale ten jest, no tak, na pewno.
Musisz zapytać. <laughs>
Ten jest fajny, nie? Tak, jest stary.
Jadą po nas.
No jadą tu. <laughs>
Mhm. No.
Mhm.
Entschuldigung. Entschuldigung. Was kostet denn die Pferdeköpfe?
No taki.
Nie, ten jest taki mało, mało prezentacyjny.
No. No. <laughs>
Co prawda jest w całości, ale
No.
Co to jest?
Ah, guck. <laughs> Gerade 15.
Dwa kufelki?
No.
Pięknie.
Jezus, jak to mi tutaj smyra.
Ten i ten.
Smyra. Ten jest
Tak?
Tschüss, danke.
Włocławek niebieski. Gdzie? Jest ten ładny Włocławek niebieski, no.
Co? Gdzie?
Było?
A, tam jest, pojemniki są, no.
No, pojemniki są, nie wiem, bo
Prawda?
Mhm.
Idziemy?
nie wiem, można wiedzieć.
No to chodź.
Ta lampa jest ładna. Nie? Ta z tym, no oczywiście pewnie uranowa, bo Daniel już tam patrzył na nim, ale ładna jest, naprawdę jest ładna.
No.
No. Ładna i ten kufel też jest ładny. Kufel jest też ładny.
Taki plecaczek ładny.
O, maselniczka fajna. Tam masz, Ola.
No, to nie jest masaż. Gdzie? A, jest masaż.
Myślę, że trzeba jeszcze zapytać o cenę. Was kostet die Lampe her?
Ist das Petroleum 30.
Ja.
Wir kriegen sogar eine Flasche noch dazu.
Oh!
Können Sie es gleich anzünden.
O ja.
Ale fajna.
Ale warto.
Ale ładna.
30 euro to nie... 30 euro to niedużo.
No.
Müssen wir halt sorgfältig verpacken. Ne?
Ładna, mi się też podobała, nawet nie dlatego, że jest zielona, ale jest ładna.
Lampa jest i cała butelka nafty w prezencie.
Zabrałbyś?
Będzie wąchał.
Co? Lampę? 30 euro.
Będzie brało, no.
Jetzt
Nie jest dużo.
No, srebrne łańcuszki.
und an dem Nebel da,
Co to jeszcze ciekawego?
Stare chińskie.
da wird der Docht,
A ten kufel niebieski jest ładny.
Kufel piękny, nie?
A ząbkowice
da wird die
Ach ja.
białe?
große Flamme wollen oder kleine Flamme oder jetzt
Które?
Ząbkowice, te pucharki?
abgebrannte, kann man da noch.
Te pucharki białe, nie?
Und da kommt Petroleum. Und der Docht zieht ja das Petroleum.
Te pucharki białe to są ząbkowice, to.
Albo pęta, albo ząbkowice.
No, na pewno to jest polskie.
Patrz, jakie ma te fajne.
No.
Die Tüte dazu.
Ale ciekawe, czy to jest
Śmierdzi starocią.
Cukiernica.
cukiernica to jest, no albo bombonierka, nie? No raczej cukierkę.
Wyglądają jak Niemcy w Rokic albo coś.
No bo tak właśnie wygląda, no.
A czy ja wiem? Może być stary. Ten. Ale nie wiem, nie jestem pewna, czy to nie jest do niego.
Pokaż spodek.
No to nie jest do niego spodek.
Nie, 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 to na pewno nie.
Ale starsza, no nie?
Ale ten jest ładny.
Patrz, jaki ten, jak kwiatki ma.
Ciekawe ile. Ten jest, pytaj, ile kosztuje ten.
No, piękny.
Ten. Ten.
Chyba ta.
Ta.
To ta filiżanka.
Ta.
Ja?
Mhm.
Ładna jest.
Wie viel kosten die Tassen?
Spróbujcie przy nas.
Stück 6 Euro.
6 euro.
Mhm.
Okej.
Mhm. Wszystkie po 6?
Te małe po 6, a te większe po 8.
Okej.
Aha.
Ale ładnie.
Ładne rzeczy mają, nie? Ale drogie.
Die werde ich jetzt versteigern.
Drogie? Ile?
A? Jetzt? No moment.
O, wszystko kosztuje tutaj.
Keine 20, keine 18, keine 15,
45 euro.
12.
keine 14,
Mhm.
20, 35, 20, 12, 10 Euro. Nicht?
Ale musiała skontrolować.
Biała Maria, tak?
Co?
No, tak, masz białe Marię, no. No.
No, pójdę, pójdę.
O, patrz, kość słoniowa. A to jest malowane pod lupą.
Nie jest Beethoven?
Bach.
Bach. No właśnie. Tak właśnie mi coś.
Wariaty, nie?
No.
To byli wariaci.
Tak?
Tu masz Sanssouci Rosenthal. Tylko że już jest zrobiony na klasik.
Mhm.
Ale forma Sanssouci.
A takie Murano to te małe dwa.
To duże? One są wszystkie z cenami.
Mhm. No tak,
3 dyszki.
Ach, da mache ich anderen Preis.
30 euro.
Komm,
Ja.
A tamto Ola?
muss Spaß machen.
No, no. No generalnie można się z nimi ten.
28?
No,
Frag mal bei jedem Frohe immer. Das weiß ja du, wie das geht.
Można 10 zbić, tak?
ja ich weiß.
Du bist ja Profi da in der Sache.
No, proszę, a schon ein bisschen.
Ja, eben darum. Hast du nicht?
Hab ich nicht.
Hast du nicht?
<laughs>
Podnieść ci?
Nie, nie, ja tu widzę
Ein Fernseher von der
Nie?
cenę.
70er.
Widać co?
Cenę widzę, ale zastanawiam się 12 euro.
Ile? 12 euro.
Zastanawiam się, co to jest.
Mhm.
Zastanawiam się, co to jest. Ale ładne.
Za dychę.
Ale ładne jest.
Ładne.
Der Holger Bielke.
Ładne, nie?
Mhm.
Za dyszkę, no.
Ładne jest.
Bierzemy?
Ah ja. Gabi, die wollte noch mal gucken, was die 30 Euro.
No, zgadnijcie, ile taki kiciuś może kosztować.
Da hat man mal gesagt, 15. Habe ich gesagt, stehen lassen, ne?
Ładny jest, nie? Piękny.
Ładny.
Alles wieder weg.
No, odwracaj.
Und jetzt hat meine Frau da irgendwie was da
Pokażę wam.
42 euro.
gemacht. Ich gesagt, das man meine Frau das so, dass es weg muss.
No. Ale piękny kiciuś.
Dann muss es weg, das
Jak ktoś ma
Fajnie.
sind halt 7 Euro.
ochotę na takiego porcelanowego, żeby sobie pogłaskać, to...
Ja, 7 Euro ist ja nicht, ist okay.
<laughs> No. A mi się bardzo podobało tamte kolorowe a la Murano, ale to Czechy.
Ja, über 100 Jahre altes Ding. Über 100 Jahre.
Kurde, 28 euro, ale piękne, piękne szkiełko.
So, aber jetzt kommen die Raritäten, lieber Mann, das sei Vertrag.
Znaczy ja nie wiem, ja osobiście mi się bardziej podoba to na przykład, nie?
Ich mal wundern.
To jest takie dziwnie fikuśne i w ogóle.
Mhm. Mhm. Zadyszkę. Koszyczek. Ola. Ładny.
Tam. Jakieś torebeczki oglądam. Angielskie.
Mhm.
Ja, die mit den Pinken und Gelben.
Mhm. Ja?
Die Teller, alles dabei. Ja.
Dorota?
35.
35 euro.
To jest angielskie?
Ola, co będziesz nocnik?
35 za cały ten? Cały komplet?
<laughs> Ola, potrzebujesz?
No nocnik, no nocnik. No. Angielski, nie chcecie?
<laughs> I to ty wziąłeś do ręki, ja nie wiem, co ty chcesz z nim zrobić.
Kupić.
Tylko zastanawiacie, a ja tu już mam filiżankę.
Aha, do Niemcy już wygrzebał. Co tam wygrzebałeś?
Ale ona już była klejona. No ładna, malutka, tylko że już była poklejona.
No, to są takie oczności.
Tomasz. Tomas.
Tomasz.
35 euro cały komplet, tak?
No. Jeszcze można trochę zerwać, nie?
Tak, ten komplecik.
Z ceny.
No.
Ale kuźwa, ładny jest.
Ładne, no.
Cena jest dobra.
Ładny jest tatsächlich. Nie jest jakaś...
I przepraszam, może ktoś w tym zupę pił.
Ja bym do tego siusiał.
Ja bym z tego flaki jadł.
Ciekawe,
O, ale byś był gruby.
<laughs> Ja już jestem gruby.
Daniel, spytaj, ile chce za nocnik. Po ile nocnik tutaj? Ładny jest.
A iba?
Das? Gut, a das ist ja... Gehört nicht zum Service. Za piątkę.
Za 5 euro.
5 euro.
Ładny.
Będziesz nosić? To ci kupię. Ale masz minę.
Co to jest?
To nie jest ten, to jest karaweczka.
Nocnik mi kupi. Ej, chłopaki,
Dobra, pomyślimy.
a bo to jest...
No i będzie doniczka <laughs> na kwiatek.
Hmm? A to mi się podoba taka gruba ta, nie?
No, takie
Ceramika.
Takie grube.
A, ma też.
Grubaski. Ola będzie zaraz nosić.
Gdzie łazić z nocnikiem?
Będę łazić z nocnikiem.
<laughs> Ola, jak się zachwyci, to wiesz.
Nie chcę się tak nie leciutko zwolnić.
No, ja mogę...
Ja ci osłonię.
Nie, nie będę używać, nie będę wam pożyczać.
Aha, na mnie będziesz pożyczać.
Nie, ja sama będę.
Będziesz w Teleexpressie.
Ładny klaun jest.
Klaun?
No.
Klaun nigdy nie jest ładny.
No fajny jest. Podoba
To jest Murano klaun?
Tak.
Hmm? <clears throat> Takie muranko ile?
Chcesz wiedzieć?
No.
To jest koszyk.
45.
To 45.
Uj.
Ist Murano.
No, Murano.
Das gibt nichts mehr.
Nie.
Piękny.
Diese Firma hat Bankerotte gemacht, fertig, diese Glas.
Konik.
Konik. Mhm. Piękny kinkiecik z ceramiczną tutaj podstawą. Na żaróweczkę. O! Co tam? Idę, idę. Ale talerzyków. Co tu dają?
Nie wiem, jeszcze nic nie dostałem.
Z czego to jest? Znaczy z czego? Od czego?
Syny, to takie były tutaj do powieszenia, no.
Do zawieszenia, tak? Aha, tutaj na takim tym.
Brakuje czegoś, tego materiału.
No, no, no. Mhm. Piękne.
Mhm.
To jest git. Damy na
Chowają nocnik.
Powiemy.
Nie w lizie. Nie.
Nie wejdzie tu, dawaj to. Daj z powrotem.
Ja zaraz zaniosę do auta.
Ale co sobie możesz schować?
Tutaj jest piękna kolekcja słoników.
Ale tu jest.
Ale ktoś zbiera słoniki.
By takie coś pomalować, wiesz?
Jakie wozy strażackie.
Laleczka. Chore, to ma 30 cm wysokości.
Sławek, nie chcesz kwiatków kupić, to chociaż kup taki ten.
Jest ładna, ale ktoś z kolorem i ktoś to pomalował i nie
Chcesz kwiatuszka?
To jest ładne.
wyszło.
To jest ładne, mi się podobają te właśnie.
Ale dla mnie sama lampa to naprawdę ładna.
A to jest nowa ta porcelana, ale ładne są takie, ładnie to jest KPN.
Mhm. KPN. Mhm. Piękne.
Royal. Ładne.
Pafunki.
Z tej strony wam pokażę troszeczkę lepiej tą lampę.
Ale ładna lampa. Chociaż ta jest ładna.
Lampa jest bardzo ładnie pomalowana. Kolor jest też naprawdę, ojej, jaki duży.
Ta jest ładna, nie?
25 cm średnicy.
A ta jest ładna lampa.
I lampa was kosztuje?
Wieder hier 40.
Natalia, 4 dychy.
Ta też jest ładna.
40 euro. Ta mniejsza.
Nie wiem, ale to jest, widzisz, już poklejona jest.
Mhm.
Idziemy.
Nein, es ist keine Marke. Und bezahlbar so.
Fajnie.
Kolaj
Warum?
bardzo kolor ma podobny do...
Też ładne.
No może być do Ząbkowic podobna, no.
Nie? Nie? Do Ząbkowic, nie? Mhm, bardzo podobne, bardzo.
Za mniej bym go wzięła.
Zaraz sprawdzimy.
No nie, no 45 euro to jest kupa kasy.
A tutaj lampeczki.
Waza i to takie, których szukasz.
Kurde. Piękne.
Jeszcze nie wiadomo, kto to robił, nie? I to jest najgorsze.
No tak.
Ale ma gość towar.
Wolę mieć z marki, nie? Ze stempelkiem i na przykład wiedzieć, że dana marka.
Mega.
Tak, jeśli chodzi o porcelanę.
Tak, jeśli chodzi o porcelanę, że takie coś wykonywało.
Fajne.
Na zdjęcie cyknę, wiesz?
No,
Jaka bardzo.
ładny jest, no nie? Jest piękny.
Daniel, kup se kogucika.
Zarobiście zrobione.
Grüßt euch!
Ja już mam, to z Portugalii.
Ale 45 to jest dużo.
Ja.
Ile?
Ile? 45 euro za to?
Heute haben wir mit gerechnet, aber es geht ja 3 Tage von daher.
No, to jest dużo. Tym bardziej, że zbiera.
Und man kann abends bis 10,
Mhm.
Musiałby być ze stempelkiem.
11, solange halt da der
Mhm.
Musi być.
Rummel um das Festzelt vielleicht da ist,
No.
Patrz, jaka lampka naftowa tutaj jest fajna.
geht's, ne? Von daher,
O, ciekawa.
Malutka.
No.
A musi być uranowa.
wir harren der Dinge, die da kommen. Wenn du eh
<laughs> Musi.
Musi być uranowa, taka się nie liczy.
<laughs> ist ja auch egal, ne? Eben deswegen.